No siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z Dying Light dwa. Nie będę niepotrzebnie przeciągać, zachęcam was serdecznie do dawania łapek w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali. No i życzę wam miłego oglądania. Jedziemy! Musimy się przedostać na drugą stronę.
Każdemu powtarzam, że musimy szykować się na zimę.
Lawan, idę do New Dawn Park. Podobno Rowe tam ruszył.
Nie rozumiem, dlaczego renegaci zaatakowali Rybie Oko. Mają swoje obozy, ale rzeźnik nie atakował Rybiego Oka. Nigdy. Nawet on szanował nocnych biegaczy. Chuj wie, co mu teraz strzeliło do głowy.
Rzeźnik, powiedz mi coś o nim.
Pułkownik jest przywódcą renegatów. Wydał rozkaz zalania miasta chemikaliami. Zginęli wtedy moi rodzice.
Przykro mi.
Mnie nie. Ojca raz w życiu widziałam. A matka, jeśli była w czymś dobra, to w chlaniu wody. Porzuciła mnie.
To tak trafiłaś do programu Waltza?
Mniej więcej.
A kurde. Trzeba się z nimi... Aj.
A twoi rodzice? Pamiętasz ich?
Nie. Pamiętam tylko szpital, ból i pożar. Tuż przed tym, jak rozdzielili nas z Mią.
Ach, dlatego jej szukasz. Tylko ona ci została z bliskich.
Skupmy się na robocie, okej?
Okej, twardzielu. Kto pierwszy, ten lepszy.
I po co mnie atakowaliście? Muszę sobie zrobić więcej lekarstw, mi się już kończą. Ale nie mam chyba z czego zrobić. Nie, nie mam składników na lekarstwa. Niedobrze. Niedobrze. Teraz się musimy jakoś tam na górę dostać. O, kryjówka nocnego biegacza. Rep naprawimy sobie. I fajnie, mamy bezpieczną strefę.
Kurde. Okej. Broń uległa zniszczeniu. A mamy inną. Jesteśmy... Nie ma więcej broni? No to trudno. Zostałem tylko katana i łuk.
Zostawcie mnie! Błagam!
Szukam porucznika Rowe'a. Widziałeś go?
Kim jesteś? Po co chcesz to wiedzieć?
Mam rozkazy od majora Mata. Przysłał mnie porucznik Grady. I już dobrze. Gdzie twój oddział i dowódca?
Rozkładaliśmy obóz, kiedy zaatakowali nas renegaci. Rowe i reszta dorwali kilku i ruszyli za tymi, którzy próbowali uciec.
A co z tobą?
Ja nie zdążyłem i straciłem z nimi kontakt. Napadła mnie inna grupa. Co oni tu robią? Renegaci nie atakowali naszych pozycji w centrum. O kurwa.
O, następni idą.
Uważaj.
O tak.
Schowaj się! Spierdalajcie!
Prawie nie chciałem się tym łucznikiem zająć, bo mnie będzie wykańczał.
Dość tego pierdolenia.
Kurde.
Teraz
Następny łucznik.
Coś mi to nie imponuje.
Ta katana jest spoko. Wcześniej biegałem z jakąś byle jaką pukawką. No, już, już. O, jakiś lek przynajmniej, dobra.
A tylko jeden, to malutko. Gdzie mam teraz iść? A.
Hej, już jest bezpiecznie. Możesz wyjść. To gdzie jest Rowe?
Ech. Mieliśmy rozbić obóz tam, na dachu hotelu, przy skrzyżowaniu z New Walls Drive. Z tyłu budynku jest wyciągarka. Tak wjedziesz na górę. Jeśli nie udało im się wrócić, to właśnie tam ich znajdziesz.
Dzięki. Spróbuj wrócić sam do bazy. I nie daj się znowu zapuszkować.
Okej. To czekamy podróż. Pozbieramy trochę rzeczy. Potrzebuję lekarstwa i inne takie. Tam też są, tam też podejdziemy zaraz. Hop. Nie, to jest tylko wyzwanie parkurowe. Naprawimy bezpieczną strefę. Czy wystarczy mi na zrobienie jakichś lekarstw? Tylko na jedno. Lepsze to niż nic.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Tam na górę wejść. Co my tu mamy ciekawego? Pojemnik z inhibitorami, ale pewnie u góry będzie jakoś. Tak coś czuję. Dla nas dobra. Dwa ciaśnięcia ich nie ma.
Nikt tu nie przejdzie! Szefie, już moje oczy widzą. Facet prosił, pierdol. Podzielmy się! Ty skop mu tyłek, a ja zetrę mu ten uśmiech z gęby!
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Gdzie jest ten pojemnik? Wyżej? Może wyżej. Ja, wyżej.
Dawaj, szybko!
Napiję swojej krwi. Ledwie się... Lepiej się już oddaj, dupku. Mimo swoich możliwości. Zamierzasz walczyć?
To walmy tym śmieciom!
Znałeś się już? Skończ, póki jest okazja.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Mało tych lekarstw.
Wrócisz tu jeszcze raz, a zginiesz na miejscu.
Tędy nie przejdę.
Hej, tutaj! Pomóż! Och, mało brakowało. Dzięki. Chciałbym, żeby mieszkańcy bazaru częściej z nami rozmawiali.
Nic tu nie ma.
Ty karaluchu, mam cię rozdeptać.
Jak ci idzie?
Popełniłem błąd.
Znalazłeś Roła?
Jeszcze nie, ale trafiłem na paru renegatów.
Cholera, wytrzymaj. Jestem w drodze.
Aha. Musiał podpalić oczywiście coś.
Szybko, pomóż mi! Kopmy dupę tym renegatom!
Brać go! Renegacka kurwa! Dobra, załatwieni. Sprawdźcie, co u chłopaków na dole.
Tak jest, poruczniku.
Renegaci na zewnątrz? Już są nieszkodliwi.
Ty ich załatwiłeś? Coś ty za jeden.
Aiden, mam rozkazy od Jacka Mata.
Orzesz w dupę. Zobaczmy, co przyniosły skrzaty Mikołaja.
Wycofać się? Teraz? To kurwa jakiś żart? Wiesz, ilu ludzi straciłem, żeby zająć ten zasrany teren?
Nie wiem, poruczniku, ale mam inne...
Pięciu. Najlepszych z najlepszych. Bartes zabiła więcej wirali niż nie jeden oddział. Sierra i Mały Ron walczyli przy mnie jeszcze przed upadkiem. Oddali życie za ten kawałek miasta. I teraz co? Mam się wycofać?
Muszę się dostać do bazy danych G R E. Podobno wiesz, gdzie można to zrobić.
Wiem! Ale dlaczego miałbym ci to w tej sytuacji powiedzieć? Mam ważne, choć durne sprawy na głowie. Zejdź mi z oczu! Okej, panowie. Zbierzcie nieśmiertelniki po poległych. Chujowa sprawa. Ale rozkaz to rozkaz.
Row, czekaj!
Lawan, też przyszłaś mnie wkurwić?
Znasz mnie, Row. Aiden i ja szukamy tej bazy G R E razem. A ty nam wszystko powiesz. Wolisz to przeciągać, czy załatwić to tu i teraz?
Kurwa. Po co szukacie tej bazy? Przechowywano ją na serwerach w Centrum Dowodzenia Obserwatorium. Ale ono zostało zniszczone atakiem chemicznym. Naloty szły tam jeden za drugim, jak na sztab pieprzonego Wietkongu. Nic nie zostało. Rozumiecie? Nic. Jeśli chcecie, to sami sprawdźcie. Panowie, zbieramy się.
Mhm. Inhibitor O. <clears throat> Mamy ulepszenie. Zdobyłem jakiś komin. On jest lepszy od tego, co mam? Nie. Niestety nie.
Co dalej?
Dalej? Nie słyszałeś? Baza przepadła dawno temu. To tyle w kwestii tajemnicy naszego dzieciństwa. Ja wrócę do poszukiwań gnit z mojej listy. A ty? Możesz zakosztować życia w centrum.
Pójdę do tego obserwatorium.
No to idziesz sam.
Czyli rozstajemy się?
Wszystko, co piękne, kiedyś się kończy. Rzeźnik i chujki z mojej listy też niedługo się o tym przekonają.
Hmm.
Wracam do poszukiwań. Ty też lepiej się stąd rusz. A, Aiden. Przykro mi, że nie znalazłeś siostry.
Tak. Dzięki.
Zostaje ci Waltz. On pewnie wie, co się z nią stało. Jeśli go znajdę, dam ci znać. Powodzenia, Gadzio.
Trzymaj się, Lawan.
Naprawdę z tobą nie idę.
O, kolejny poziom. W walce i w parkurze. Okej, co my tu mamy? Knięcie, blokująca szarża. Knięcie z wyskoku. Mega strzał. W parkurze. Bieg po ścianie. Pęd. Na krótką chwilę zwiększa prędkość swojego biegu i pozwala ci wskakiwać przez większe spadniny. Sięga wyższych krawędzi i bieg dłużej przy ścianie. Daleki skok. Sprawny biegacz. Skok z krawędzi. Damy wciśnij E podczas wskakiwania przez przeszkodę, by wykonać. Sprawny biegacz. Okay. No dobrze. Moi drodzy widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam was do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali. No i widzimy się w następnym odcinku. Siema!